To dzisiaj zabieram Was na małą wycieczkę rowerową. <laughs> Termosy tu już są gotowe, zaraz Wam pokażę. Pakujemy termosy i będziemy e, zabierać zupkę pomidorową, taką z dodatkową e, energią, czyli z soczewicą. E, i będziemy sobie jechać na jakieś fajne miejsce. To już czekają termosy różnej wielkości, te mniejsze to głównie dzieciaków. Takie. O. No a tu jest sakwa zupki, jakiś tam rogalik. Sztućce, najważniejsze sztućce, żebyśmy nie zapomnieli. I jeszcze kamizelki trzeba dołożyć. A.
O, co to jest ten z nożyczki?
Jedna ręka to to, a to powinniśmy odciąć. No dobrze. To dzisiaj z przyczepką, więc zaraz ją przyczepiam, chociaż chyba Michał będzie ciągnąć. Ale już ją zacznę przyczepiać. Ja to coś tam nagrywa. Jakaś na wodę z buteleczką, z własną sakwą na takich dziecięcych rowerach tak samo. To jest po prostu mniejsza e, sakwa, mm, wariant tej, którą ja mam dużą. To to jest po prostu jakby sakwa niby naprzód, ale idealnie pasuje na tył. Tam ktoś zasnął, więc o. O. Rozkładamy. No i podjazd pod most. Dzisiaj mocno wieje, <laughs> więc troszeczkę trudniej. O, zdecydowanie trudniej, już chyba sobie zmienię przerzutkę. Fajnie, co? Ups, fajna trasa. Jak ja to nagrywam, to już wpadłam raz w jakąś niezłą dziurę. <laughs> Ale pięknie. Nie mogę uwierzyć, że połowa listopada, taki piękny dzień się trafił. W zasadzie druga połowa listopada. Cudownie. Cel naszej podróży. Tak, tu jest bzy bzy. Zaraz zobaczymy. Nie, tu są duże termosy. To tu musi być twój termos. Który to jest twój termos? A, jedną ręką to ciężko. Ha, który twój termos? Ten.
To tam sobie kupiliśmy, o właśnie tam, e, kupiliśmy sobie sery na wieczór. Michał, będzie wieczór jakiś z serami. <laughs> Więc tam i teraz jeszcze idziemy do jakiejś piekarni, a potem będziemy sobie wracać. Więc super dzień nam wyszedł, szczególnie do słoneczku. Bombowe. Tu lubię tą trasę, bo jest blisko trasy, a cichutka. Już powoli robi się ciemno. Ale o, nasza drużynka. Fajny dzień. Bardzo się cieszę, że dzisiaj się ruszyliśmy. Chłopaki pobawili się kilka godzin. Wzięliśmy zupkę, a teraz jedziemy do domu. Na wycieczkę rowerową można też zabrać takie cuda. Fajnie, no nie? O. Ano. Jeszcze po drodze Michał na chwilę wszedł do Biedry. Jeżeli nie używacie, nie chcecie, nie możecie, unikacie laktozy, to na przykład to um, zamiast skyru to jest fajny ten Skyr Style Alpro, bo on też ma bardzo fajnie ilość białka, ale też co ważne jest wzbogacony w wapń, więc też super sprawa i to pojawia się w moich jadłospisach często jako zamiennik. To jest akurat mango, ale jest też wanilia i neutralny, więc śmiało. Jeszcze często się pojawia, dlaczego na przykład nie kokosowym jogurtem czy jakimś innym roślinnym. Właśnie zwróćcie uwagę, że te kokosowe jogurty, one są fajne, jako tam jakaś przekąska, ale one tam białku, białka to mają niewiele, a też mało który jest wzbogacony w wapń. Więc tak naprawdę jedziecie e, tłuszcz kokosowy. E, no i wiecie, jeżeli to jest jakiś tam dodatek do jakiegoś puddingu, czy tam e, owsianki, no to spoko, ale jeżeli zależy Wam na białku, na wapniu, czyli to, czego e, jakby odejmujemy sobie nie jedząc e, nabiału takiego właśnie jogurtów e, na bazie mleka, no to jednak warto to sobie jednak włączyć w postaci tych, które mają to, więc warto na to zwracać uwagę. Kroić te sery, ale ten mmm, pycha, jak lubicie takie klimaty. Jeszcze mamy taki owczy i kozi, taki z solą, więc będę zaraz sprawdzać. Dobra, mam po tym dzisiejszej wycieczce takie niezłe wypieki. Już czekają sery. Często takie pada pytanie, czy na diecie, na redukcji można właśnie sobie pozwolić na taki wieczór, wyjście ze znajomymi. I chyba nie ma nic takiego gorszego niż odmawianie sobie totalnie wszystkiego. Nie mówię, żeby sobie takie, wiecie, e, <laughs> dni odpusty robić codziennie. Ma być coś takiego fajnego, wyjątkowego. Wtedy po prostu, jeżeli macie na przykład gotowy jadłospis, to warto sobie z niego, że tak powiem, wyciąć na przykład podwieczorek e, i po prostu w tym dniu Wiecie, że się wychodzi ze znajomymi, ma się, nie wiem, obiad rodzinny. A i tak samo w moim jadłospisie też na przykład dania, <laughs> nazwijmy to weekendowe, są takie niezwiązane z pozostałym menu, więc można je łatwo wyjąć, że tak powiem, z jadłospisu i na przykład jak jest e, obiad u rodziców, to łatwo, wiecie, wstawić sobie obiad czy właśnie podwieczorek. Ja też bardzo lubię zasadę osiemdziesiąt dwadzieścia. To jest naprawdę takie zdrowe podejście do tego, żeby jeść ogólnie przez osiemdziesiąt procent czasu zdrowo, tak przemyślanie i faktycznie na przykład jeżeli jesteście na redukcji, na redukcji, ale dwadzieścia procent, żeby zostawić sobie na takie drobne przyjemności. No i mamy pierwszy śnieg. Nie wiem, czy to tak jeszcze widać dobrze na filmie. Dzieci z rana piszczały z radości. <laughs> A, nie wiem, widać troszeczkę? O, na nosie miałam. To jest taki chyba bardziej marznący deszcz. Ale całkiem fajnie. <laughs> Zapomniałam, że miałam pokazywać jakieś fajne jedzenie, że nie mogę wymyślić jakiegoś dobrego kadru. W każdym razie tutaj robię takie placuszki jabłkowe, em, białkowe. <laughs> O, tutaj teraz y, pracujemy nad przepisami bezglutenowymi. O, i zejdziemy sobie tutaj, to takie będą bezglutenowe, kruche, fajne e, pierożki z kapustką, z kruchutkiego ciasta, nie może, o, o, takiego superanckiego. Śnieżek. Tylko trzeba komin właśnie założyć na twarz, żeby nie siekało w poliki, bo jedziemy tak trochę, e, że tak powiem, pod wiatr. No więc tak, <laughs> jest super. No dobra, lenistwo przezwyciężyłam. A teraz po prostu herbatka. No, to jest bardzo dobry pomysł, brać herbatkę na basen.
Są banany, sałata, sałata, kiełki i rukola. Ja tam kocham rukolę. T G T G i Foodsi to takie aplikacje, które pozwalają ratować jedzenie na koniec dnia, czyli takie, które by było wrzucone blisko terminu przydatności. Tutaj właśnie warzywniak, ale są też z cukierni. Ładno. Siedzę na podłodze, ale tak jak widzicie tam po liczniku, to na takich codziennych rzeczach, tam wczoraj było kilkanaście kilometrów, dzisiaj to dwadzieścia trzy chyba prawie, więc bez takiego jakiegoś tam, nie wiem, wycieczek czy coś takiego, tylko takie bardziej jeżdżenie, zajęcia, szkoła, sklep, czy właśnie wypad z, <laughs> wieczorny z koleżanką. I pokażę Wam też to T G T G. <laughs> To jest taka aplikacja, gdzie można uratować jedzenie. Fajne są, najbardziej lubię takie warzywne, właśnie z jakichś takich sklepików z warzywami, bo tam naprawdę można te warzywka dużo taniej kupić. No a czasami mamy jakieś takie słodkościowo, <laughs> nie wiem, kanapkowe, tak? Zaraz Wam pokażę, co mam, ale się podzieliłam trochę z znajomą. Kurcik, jakaś kanapeczka. Pani nawet się pytała, czy, czy mięsna, czy bezmięsna. Ciasteczko trochę <laughs> pokieraszowane po wycieczce na rowerze. Tutaj rogalik, to dzieciaki się ucieszą. I tutaj, w sumie nie wiem, a, o, <laughs> dwa serniczki.